Żyję w dość małej miejscowości. Logiczne jest więc chyba, że zawsze uważałem, że jest to w miarę bezpieczna okolica. Nigdy nie dochodziło tutaj do żadnych mordów, gwałtów, szczególnych rozbojów. Ba, nawet powódź, która w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zalała całą okolicę, moją miejscowość ominęła szerokim łukiem. Czasami żartowaliśmy ze znajomymi, że mamy tu jak u Pana Boga za piecem. Czułem się tu naprawdę bardzo bezpiecznie. Do czasu. Tamtej nocy wracałem z klubu po świetnej balandze. Świętowaliśmy z kumplami pozytywne zaliczenie matury. To też tłumaczy, dlaczego początkowo to, co zobaczyłem, wziąłem za złudzenie wywołane zbyt dużą ilością alkoholu we krwi. To znaczy, nie piłem jakoś przesadnie dużo, po prostu mam dość słabą głowę. Szedłem powoli opustoszałą ulicą, sprawiającą wrażenie wymarłej, jak to zwykle bywa w niewielkich miasteczkach o trzeciej nad ranem. Światła w oknach świeciły może w trzech, może czterech mieszkaniach. Rozkoszowałem się rześkim nocnym powietrzem i idąc chodnikiem obserwowałem rozgwieżdżone niebo. Wtedy właśnie usłyszałem kilkanaście metrów za sobą łomot przewracanego metalowego kubła na śmieci. Nie zrobiło to jednak na mnie większego wrażenia. Może ktoś postawił go krzywo na terenie. Będzie miał przykrą niespodziankę, gdy rankiem wybierze się do pracy. Mogło być również tak, że wywalił go kot szukający resztek jedzenia. Jednak po chwili, gdy przeszedłem kilka kroków, usłyszałem dziwny odgłos dochodzący z tamtej strony. To brzmiało jak skomlenie psa zmieszane z rozpaczliwym wrzaskiem nowonarodzonego dziecka. Zatrzymałem się na chwilę i zamyśliłem, co zrobić. Być może ktoś lub jakieś zwierzę potrzebowało pomocy. Po chwili namysłu ruszyłem w tamtą stronę. Otworzyłem w moim scyzoryku, który zazwyczaj noszę ze sobą, na wszelki wypadek nożyk, by w razie czego mieć chociaż minimalne szanse na samoobronę. Powoli minąłem zakręt i znalazłem się na wprost przewróconego kubła. Była to bardzo poboczna i krótka uliczka i światło rzucało tutaj dwie oddalone od siebie latarnie. W dodatku ta będąca bardziej przy mnie dogasała i co kilka sekund na krótko gasła. Wystarczyło mi to jednak, by zorientować się, że na przewróconym kuble ktoś siedzi. Siedzi i dyszy. Przełknąłem ślinę i zapytałem. Przepraszam, czy potrzebujesz pomocy? Tak jak wspomniałem wcześniej, było ciemno, ledwo widziałem zarys postaci, lecz z tego, co wywnioskowałem, odwróciła się ona do mnie twarzą. Poczułem na sobie jej spojrzenie. Nic jednak nie powiedziała. Tkwiła tak kilka sekund w bezruchu, a ja stojąc nie wiedziałem, co zrobić. Więc potrzebujesz pomocy? Powtórzyłem lekko zirytowany. Nadal zero reakcji. Trudno, pomyślałem. Chciałem dobrze.
Nie to nie. Idę. Ktoś, ktokolwiek to był, wydał z siebie krótki dźwięk. Uznałem, że to jakiś już zupełnie uchlany gość, nie może się nawet odezwać. Z ulgą wyszedłem z tej uliczki i skierowałem się w stronę mojego domu. Pomyślałem, że w domu czeka mnie awantura. Rodzice nie wiedzieli, że wrócę aż tak późno. Tak naprawdę to chciałem tylko odgonić złe myśli. Cały czas bowiem miałem dziwne wrażenie bycia obserwowanym. Nerwowo popatrzyłem po oknach, ale chyba nikt z nich nie wyglądał. Postanowiłem przyspieszyć. W końcu to było tylko pięć minut drogi szybkim krokiem. Owinąłem się kurtką, dodając sobie otuchy i ruszyłem. Zdawało mi się, że usłyszałem za sobą jakiś jęk, lecz zignorowałem to. Nadal czułem się obserwowany, jakby spojrzenie tej cholernej postaci prześwitywało przez wszystkie budynki, jakie minąłem. Zacząłem sobie pogwizdywać pod nosem. Umilkłem dopiero, gdy usłyszałem identyczny gwizd za sobą. Odwróciłem się i mnie zmroziło. Jego spojrzenie nie prześwitywało przez budynki. On cały czas szedł za mną. Wyglądał jak biały, ponad dwumetrowy człowiek. Całkowicie biały. Nie przedstawiciel białej rasy. Białe miał nawet oczy i włosy. No i jeszcze coś. Nieproporcjonalnie dużą trójkątną głowę i szpiczastą brodę. Wyszczerzył swoje duże fioletowo-niebieskie zęby, jakby się uśmiechał. Cofnąłem się o kilka kroków, lecz on natychmiast podszedł, chyba jeszcze bliżej niż był przed chwilą. Przy czym podszedł nie jest jednak najlepszym określeniem. Stawiał nogi jedna za drugą, jakby dopiero co nauczył się chodzić. I nie stawał na stopach, lecz cały ciężar swojego ciała opierał na palcach, przy czym pochylając się wręcz groteskowo. Zatrzymał się pięć, siedem metrów naprzeciw mnie i spojrzał na mnie. Odwróciłem się. Kilka metrów za mną było wejście do jednej z kamienic. Podszedłem w tamtą stronę, nie spuszczając z niego oczu. Lecz stwór znów przesunął się w moją stronę. Czy czego chcesz? Zapytałem, zająkając się. To coś w ogóle nie zwróciło na mnie uwagi. Patrzyło tylko, teraz nie wydając żadnego dźwięku. Czym prędzej wskoczyłem do kamienicy i zatrzasnąłem drzwi. Potwór chyba nie wiedział, do czego służy klamka, bo tylko skomlał, odrapując drzwi. Dobrze, punkt przewagi dla mnie. Może nawet dwa. Przecież ktoś musi zwrócić na to uwagę. Kogoś musi obudzić ten hałas. Starając się nie wydawać dźwięków, biegłem piętro wyżej. Zauważyłem małe okno i wyjrzałem przez nie. To coś na szczęście mnie nie zauważyło. Gorsze było tylko to, że zaczynało się chyba domyślać, do czego służy klamka. Niezdarnie próbowało ją uchylić. Nie czekając na rozwój wypadków, pobiegłem jeszcze dwa piętra wyżej. Tam zauważyłem średniej wielkości kredens stojący naprzeciw schodów. Bez wahania odwróciłem go tak, by zastawił przejście, tworząc barykadę. Podłoga skrzypiała potwornie, ale to dobrze, mogła kogoś obudzić. Ktoś mógł wezwać policję.
Z wysiłkiem dopchnąłem kredens. W samą porę, bowiem na dole usłyszałem odgłos otwieranych drzwi. Kroki były coraz bardziej równomierne i gdyby nie głośne dyszenie na dole, które było słychać aż tutaj, od biedy można by uznać, że to człowiek. Dlaczego do cholery jak na złość nikt nie reaguje? W panice wbiegłem na ostatnie piętro. Nie zważając już na nic, zacząłem walić z całej siły pięścią w drzwi do mieszkania. Po serii wulgaryzmów usłyszałem kroki po drugiej stronie. Niestety stwór również mnie usłyszał. Warknął i przyspieszył. Co jest? Otworzył zdenerwowany właściciel. W pół do czwartej w nocy. Niech pan mnie wpuści! Błagałem. Inaczej zaraz zginę. Co? Odgłos przesuwanego kredensu. Szybsze, podekscytowane człapanie na schodach. Potwór podejrzewał, że nie dam rady się wymknąć. Był już tylko jedno piętro niżej ode mnie. Co się dzieje? Mężczyzna spojrzał na mnie. Kim pan jest? Kto pana goni? Jego odpowiedź właśnie wchodziła po schodach. Skamieniał. Spojrzał na mnie, na potwora, po czym szybko zamknął drzwi. Usłyszałem szczerbot przekręcanego klucza. Odwróciłem się powoli. Stwór stał ze dwa metry ode mnie i znowu się uśmiechał. Wiedział, że już mnie ma. Oparłem się plecami o drzwi, czekając aż mnie zniszczy. Warknął gardłowo i podszedł bliżej, tak blisko, że jego oczy znalazły się kilkadziesiąt centymetrów od moich. Zamknąłem je, nie mogąc patrzeć na tą absolutną biel. Stworzenie nie spieszyło się, delektowało się chwilą. Poczułem, że muszę otworzyć oczy, ostatni raz, zanim umrę. Ujrzałem jego kły kilka centymetrów od mojej twarzy. W tej samej chwili poczułem, że tracę oparcie i wpadłem przez otwarte drzwi do mieszkania. Zobaczyłem jeszcze, zanim upadłem, że siekiera wchodzi głęboko w jego szyję, a dookoła tryska cuchnąca, obrzydliwa zielona krew. Ciało tego stworzenia zostało zabrane do analizy przez jakichś naukowców z urzędu rządowego, którego nazwy nie chcieli wyjawić. Ja zaś po otrzeźwieniu mnie brandy przez właściciela lokalu i kontrolnej wizycie w szpitalu wróciłem rano do domu. Naukowcy zapewne teraz będą przez pół roku badać zwłoki tego czegoś, kolejne pół roku analizować badania, kolejny rok będą porównywać wyniki ze znanymi gatunkami zwierząt, a na koniec powołają komisję międzynarodową, po czym prześlą mi wiadomość, że niestety nie udało im się ustalić, co dokładnie mnie zaatakowało, a dalsze badania nie są możliwe w związku z brakiem w budżecie. Cóż, oni może i nie wiedzą. Ja kolejny tydzień analizowałem lokalne gazety oraz wpisy na forach. Okazało się, że w ostatnim czasie na niebie bardzo często pojawiały się w mojej okolicy bardzo dziwne światła, przemykające z olbrzymią prędkością. Nikt nie wierzył naocznym świadkom, dopóki coś nie rozbiło się na polu kilometr za miastem. To pamiętam nawet ja.
Dwa tygodnie wcześniej była z tego niezła afera. Przyjechało wojsko, pobudowali zasieki, nawet na kilka dni wyłączyli z użytku pięć kilometrów drogi przebiegającej obok tamtego miejsca. Na koniec wojskowi specy stwierdzili, że to rozbił się ich dron podczas ćwiczeń, ale teraz wszystko jest uprzątnięte. <laughs> Jak widać, bardzo udało im się uprzątnąć sprawę pod dywan. Nie musisz mi wierzyć, ale ja wiem, co widziałem. Wiem, co się stało i to miasteczko już nigdy nie było dla mnie takie samo. Przede wszystkim dlatego, że mój kolega Cyprian, który też wracał z imprezy, został znaleziony martwy na jednej z pobocznych ulic. Nieznani sprawcy zaatakowali go, pogryźli, wyrwali spory kawał mięsa z twarzy i nóg, rozszarpali brzuch i uciekli. Jutro idę na pogrzeb. Nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze wyjdę sam wieczorem na spacer. Zwłaszcza, że cały czas po głowie kołacze mi się przerażająca prawda. Jeden jest na wolności.